Cześć! Witam ponownie w kolejnym odcinku Niepodręcznika Oceanicznego. Dzisiaj przedstawię kilka faktów o niezwykłych morskich zwierzętach. Z jednej strony uważane są za jedne z piękniejszych zwierząt w oceanie, a z drugiej za bardzo niebezpieczne dla innych organizmów, w tym także dla człowieka. I o tym aspekcie powinniśmy w szczególności pamiętać, gdy przyjdzie nam do głowy dotknąć krążkopława, znanego nam pod nazwą meduzy, bo o nich właśnie będzie dzisiaj mowa. Zwierzęta te istnieją od kilkuset milionów lat i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach składają się z wody. Wszystkie meduzy są drapieżnikami posiadającymi parzydełka z jadem. Niektóre z nich jednak mogą parzyć w sposób nieznaczny i nieodczuwalny. Wszystko zależy oczywiście od składu chemicznego jadu, a także od samej odporności ofiary. Ich liczna obecność świadczy o pogarszaniu się stanu środowiska wodnego. Duża liczebność meduz może doprowadzić do spadku natlenienia wody i negatywnie wpływać na równowagę ekologiczną. Ale organizmy te także oczywiście pełnią pożyteczne funkcje, jak na przykład stanowią pożywienie dla innych drapieżników. Najczęściej spotykaną meduzą w Morzu Bałtyckim jest chełbiamodra. Może ona osiągnąć średnicę do kilkunastu centymetrów. Ten gatunek krążkopława, mimo że posiada parzydełka, nie stanowi zagrożenia dla człowieka. Jednak w wodach Morza Bałtyckiego można także spotkać bełtwę festonową. Jej parzydełka zawierają niebezpieczny dla człowieka jad i dotknięcie tej meduzy jest niezwykle bolesne. Co ciekawe, jest to największy gatunek meduzy na świecie. Średnica ciała tej meduzy może osiągnąć nawet dwa metry. Zazwyczaj jednak średnica osiąga do pięćdziesięciu centymetrów. Bełtwy festonowe to meduzy zimnolubne i słonolubne, dlatego zamieszkują głębiny Morza Bałtyckiego. Zdarza się jednak w okresie jesienno-zimowym, że meduzy te można zaobserwować przy powierzchni wody wyrzucone na plażę przez fale morskie. Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że meduzy są niezwykłymi organizmami, które mogą stanowić łakomy kąsek dla innych morskich drapieżników. Niestety, często nad polskim morzem zwierzęta te padają także ofiarą niektórych ludzi. Szanujmy więc przyrodę.